Cześć! Dzisiaj plenerowo, bo po pierwsze temat plenerowy, a po drugie jest tak piękna pogoda, że nie mam zamiaru kisić się w domu. Wybaczcie, jeżeli w tle bzyknie jakiś motor albo przejdzie karetka pogotowia, ale to piękne miejsce jest w samym centrum miasta. Jeśli wybieracie się w tym roku na jakąś dużą imprezę plenerową, a będzie takich imprez sporo, chociażby Światowe Dni Młodzieży, ale również mnóstwo ciekawych festiwali muzycznych albo jakieś imprezy sportowe, no w każdym razie, jeżeli wybieracie się z dzieckiem na tego typu imprezę, to ten odcinek jest dla Was. Warto taką wyprawę przemyśleć pod kątem bezpieczeństwa dzieciaków. Przede wszystkim zapoznajcie się z regulaminem danej imprezy. Co wolno wnosić, a czego nie wolno. Zacznijmy od tak banalnej sprawy jak napoje. To wolno wnosić, tego nie wolno wnosić. Dlaczego? Bo to plastikowe, a to szklane. Niestety nawet z plastikowymi butelkami może być problem, ponieważ przepisy w tym względzie są niejasne. Niektórzy organizatorzy zezwalają, inni absolutnie nie pozwalają niczego wnosić. Dlatego warto przewidzieć w budżecie nieplanowane wydatki na picie i jedzenie. Coś, co na pewno się przyda, to chusteczki nawilżane. Jestem w nich absolutnie zakochana. Przydają się absolutnie zawsze i absolutnie wszędzie. Wiem, że jestem nudna, ale robię to z pełną premedytacją, żeby wszystkim się zakodowało. Nasmarujcie dziecko filtrem, nasmarujcie dziecko czymś przeciw komarom i załóżcie mu czapkę albo chusteczkę na głowę. Ciuszki, przede wszystkim wygodne i nie białe, bo się będą brudzić, i nie czarne, bo jak słońce przygrzeje tak jak dzisiaj, to się dosłownie wszyscy ugotujecie. No chyba że będzie to koncert rockowy, to wtedy wiadomo, czarne musi być. Ale muszą być też słuchawki wygłuszające na małe uszka dziecka. Po pierwsze, wbrew pozorom dzieci naprawdę nie przepadają za takim hałasem, a po drugie, taki młody słuch bardzo łatwo uszkodzić. Ulubiona zabawka dziecka. Jeżeli to nie jest impreza dedykowana specjalnie dzieciom, to zawsze warto coś takiego wziąć, dlatego że dziecko prędzej czy później z pewnością zacznie się nudzić. Ten żółwiś ma jeszcze jedną bardzo ważną zaletę. Może posłużyć za poduszkę. Małe nóżki się męczą, a ja nie lubię robić za barana. Taka mała, zgrabna pelerynka przeciwdeszczowa, na wypadek, gdyby z małej chmurki lunął wielki deszcz. I teraz najważniejsze. Kwestia bezpieczeństwa. Na tak dużych imprezach dzieci niestety lubią się gubić. Po pierwsze, oczy dookoła głowy i z tych oczu dziecka nie spuszczamy ani na chwilę. Po drugie, najlepiej byłoby dziecko cały czas trzymać za rączkę, ale dziecko może się buntować, a poza tym no ileż można dziecko za tą rączkę trzymać. A ja mam na to sprytny patent. Długą smyczkę, taką do kluczy, zaczepiamy o szlufkę od spodni. I na tej smyczce trzymamy dzieciaka. Ja wiem, pewnie powiecie, że trzymanie dziecka na smyczy jest mało eleganckie, ale szczerze mówiąc, jeśli chodzi o bezpieczeństwo mojego dziecka, żadne eleganckie farmazony do mnie nie przemawiają. Co więcej, na tej smyczce napisany jest numer telefonu do mamy. Jeśli smyczka do Was nie przemawia, to musi być chociaż opaska na rękę z numerem telefonu. Warto też przygotować dziecko na spokojnie na taką ewentualność zgubienia się w tłumie. O takiej trudnej sytuacji warto mówić dziecku bez żadnych złych emocji. W razie gdyby się faktycznie zgubiło, przynajmniej nie wpadnie w panikę. Jeszcze przed wejściem na imprezę pokaż dziecku, jak wyglądają służby porządkowe i wytłumacz, że to są osoby, do których zawsze warto się zwrócić o pomoc. Warto też powiedzieć dziecku, że jeżeli akurat nie będzie nikogo takiego w zasięgu wzroku czy ręki, powinno zwrócić się o pomoc do kobiety z dzieckiem. Bardzo panów przepraszam za dyskryminację, ale z mojej perspektywy kobieta z dzieckiem to najmniejsze zagrożenie. Wyznaczcie też sobie punkt orientacyjny, przy którym ewentualnie będziecie mogli się później spotkać. Tylko upewnij się, że ten punkt jest widoczny tak samo z twojej perspektywy, jak i z perspektywy dziecka. No i oczywiście komórka. Najlepiej schowana w zapinanej kieszonce i naładowana po brzegi. To tyle na dziś. Ja życzę Wam dobrej zabawy, a sama zabieram się za moje czereśnie, bo już prawie ostygły.